W pierwszym dniu wakacji Telewizja Dziewcząt i Chłopców wita Was z Wyszkowa. W programie dzisiejszych teleferii poznacie finalistów naszego turnieju gier i zabaw, będziecie świadkami ciekawych pokazów gimnastycznych, a także dowiecie się, jakie są wyniki meczów piłkarskich szóstej łomżyńskiej grupy eliminacyjnej telewizyjnego turnieju Zielonych. Ale nim to nastąpi, chcemy przedstawić Wam Wyszków, miasto, z którego nadajemy pierwsze letnie teleferie. Otóż Wyszków położony jest nad Bugiem przy ruchliwej międzynarodowej drodze łączącej Warszawę z Białymstokiem, Łomżą, Suwałkami. Być może przejeżdżaliście kiedyś tędy, jadąc na Mazury, do Augustowa albo do Puszczy Białowieskiej. Dziś Wyszków liczy ponad 15 tysięcy mieszkańców, jest jednym z najważniejszych miast województwa ostrołęckiego. Prawa miejskie uzyskał w 1502 roku, ale pierwszy raz jego nazwa wymieniona została już w roku 1203 w rejestrze dóbr biskupów płockich. Do teraz zachowały się jednak tylko zabytki dużo późniejsze, jak choćby ta oto neogotycka stróżówka przy bramie XIX-wiecznego parku. Obecnie znajduje się w niej Muzeum Miejskie, ale kiedyś strzegła wejścia na teren rezydencji brata królewskiego Karola Ferdynanda Wazy. Najbardziej okazałym zabytkiem Wyszkowa jest klasycystyczny pałac rodziny Skarżyńskich. Często bywali w nim kiedyś sławni Polacy: Stanisław Brzozowski, Teofil Lenartowicz czy urodzony w okolicach Wyszkowa Cyprian Kamil Norwid. Miasto starannie pielęgnuje tradycję swojej ziemi. Pamięta też o tych, którzy je bronili, którzy o nie walczyli i którzy je wyzwalali. Najnowsza historia Wyszkowa to czas wielu widocznych przemian. W budowie kolejna szkoła, rozrastają się nowe osiedla mieszkaniowe, powstało spore centrum handlowe. Ale aby poznać ten dzisiejszy obraz Wyszkowa, trzeba zboczyć nieco z ruchliwej szosy i wjechać do miasta, które jakby trochę odsunęło się od ruchliwego traktu drogowego. Wasi rówieśnicy pokazali nam miejsca, które szczególnie lubią. Między innymi zaprowadzili nas do Domu Kultury Hutnik, gdzie, jak mówili, zawsze dzieją się rzeczy ciekawe i gdzie zawsze warto przyjść, jeśli ma się trochę czasu. Sprawdziliśmy, rzeczywiście warto.
Dzisiejszy Wyszków to także kilka dużych zakładów produkcyjnych. Tu na przykład w zakładzie zespołów napędowych fabryki samochodów osobowych, najnowszej i bardzo nowoczesnej fabryce Wyszkowa, powstają m.in. skrzynie biegów do popularnych samochodów osobowych Fiat 125P. W mieście są też zakłady dużo starsze, między innymi należy do nich Wyszkowski Browar. Jego najstarsze urządzenia liczą blisko 100 lat. Warzone tu piwo ma doskonałą markę, a tajemnice jego produkcji wywodzą się z ludowych przepisów, dokładnie i od lat przestrzeganych przez wyszkowskich piwowarów. Ponad 75 lat liczy również Wyszkowska Huta Szkła. Przede wszystkim wytwarza się tu opakowania szklane, głównie różnego rodzaju butelki i buteleczki. Tu także wykonane zostały piękne puchary, nagrody dla finalistów naszego turnieju gier i zabaw. Największym zakładem przemysłowym miasta są natomiast wyszkowskie fabryki mebli. Między innymi produkują meble kuchenne, różnego rodzaju zestawy pokojowe, regały, szafy, wersalki, słowem prawie wszystko, co może przydać się w domu. Być może w waszych mieszkaniach też jest jakiś mebel, który wyprodukowany został właśnie w Wyszkowie. W mieście malowniczo położonym na wysokiej skarpie Bugu, na skraju Puszczy Białej, w mieście, z którego rozpoczynamy dziś wakacyjne teleferie telewizji dziewcząt i chłopców.